My nie łamiemy prawa, jesteśmy przepisowi, także to chyba jakiś żul se śpi. Ale tu myślę, że już coś będzie. Ale cudownie, co? O! Zwaliłaś samochód. O kurde. Witam bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku na kanale Jaszczur. Tutaj macie guziczek subskrypcji, który jest czerwony i zmienia się na szary. I jeżeli u ciebie guziczek nie jest szary, niech też się zmieni na szary. Tutaj operatorze znowu ma źle osłonkę, ale dobrze, już bez uwag do operatora. W dzisiejszym odcinku będzie się działo sporo. Nie będę zdradzał wszystkiego, bo to jest niespodzianka, żebyście oglądali do końca w ciekawości, co będzie w tym odcinku. Będzie dużo różnych rzeczy, ale najpierw postanowiłem, że pokażę Natalce pociąg opuszczony, który nagrywaliśmy odcinek opuszczony, o tym rozbitym, opuszczonym pociągu przy trasie. Ale po ciemku nagrywaliśmy i Natalia tam w ogóle nie była. Także tak z grubsza pojedziemy zobaczyć go jeszcze po jasnemu, czy coś się tam zmieniło, czy dalej w ogóle stoi. Mam nadzieję, że stoi, bo tak to będzie krótszy film. Czy dalej stoi i czy dalej, nie wiem, pomalowali go na przykład graficiarze do końca czy coś. To będzie pierwsza rzecz, jaką zrobimy. I jeszcze chciałem wam pokazać, pokaż kamerzysto, tutaj, tam gdzie paluchem pokazuję. Widzicie tą drogę? Znalazłem mega fajną, szutrową drogę, która jest w miarę szeroka, taka na trzy pasy. I terenowa korsa się obudzi. Obudzi się terenowa korsa i tutaj będziemy ją upalać. Mam taki pomysł, że to będzie dobre miejsce do upalania terenowej korsy. Tej takiej z rurami. Nie wiem, czy chcecie zobaczyć jeszcze tą korsę, bo trzeba ją reanimować, bo trochę tam się zepsuła, ale mam nadzieję, że uda się naprawić. I sobie poupalamy właśnie na takich dróżkach. I jeszcze, żeby wam nie było nudno, to na początek zakręcę wam tu bączka. Fajna ta żwirowa, nawet nie jest tak Nierówno tutaj. Nie? A! Ała! Przywaliło coś, słuchasz? To jednak czasami nie jest idealnie równo, ale większość miejsc jest zdatna. Tu trzeba jakimś autem, które jest właśnie takie niezglebione. A! Do rowu bym wpadł. Takie niezglebione do końca.
Nie sprawdzasz, co to było?
Co? Co pukło?
No.
A mam sprawdzać?
Może już olej zgubiłeś.
Myślisz, że miską?
Nie wiem.
Nie, no coś z prawej strony pukło. No to chodź sprawdźmy, ale jedzie dalej, to chyba git. Chodź, sprawdź. Podłogą tylko trochę. Wszystko jest git, nic nie cieknie. O, ty! Zderzak wypadł. Czy wypadł zderzak?
<laughs>
Nie wypadł, ale listwa nam wyskoczyła. Jakim cudem? Co? Magia samochodów mnie zaskakuje. Nie wiem, jakim cudem to jest możliwe, że to wypadło akurat.
No, porządnie żeś przyrżnął, to co?
Ale przywaliliśmy tamtą stroną i to podłogą. No to co? Co to ma do zderzaka? Dobra, chodź. Natalia mówi, że moje zygzaki się skończą zaraz, wpadnę do rowu. A ja mówię, że nie. Tu pole jest, gdzie tu nie ma rowu? A! Ale fajnie, tak inaczej się lata po żwirze, bo jest tak mega ślisko, ale tu już dziury... A! Z powrotem. Kurde, trzeba jakieś auto takie wyższe tutaj ogarnąć do latania bokiem i będzie sztos. Patrz, jaką mamy długą, prostą, taką bez przypału. I można tu odwalać różne maniany na żwirze. No ale E36 się nie nadaje, za niska jest. Niestety, tam tylko ten kawałek jest taki bardziej płaski. A tak nie, no ogólnie jest w miarę płasko, tylko wystają co jakiś czas jakieś kamyki i takie tam pierdoły, jednak E36 to na takim krawężniku zawisa, więc no słabo na takie miejsca. Nieważne, to trochę było rozrywki na początek filmu, jedziemy do pociągu.
I co?
Ty, no pa, no ja chciałem zobaczyć, czy tu jest jakiś placyk jeszcze, bo tu taki zawijas i w ogóle. To się okazuje, że my jesteśmy prawie przy samej autostradzie, tam wiatraki w ogóle. I pa, i chałupa opuszczona. Idziemy zobaczyć? Zobacz, tam jest normalnie nowa chałupa, tylko ma powybijane okna, czy nowa. Ona jest chyba nowa, nieskończona, o. Ale zobacz, no nie wygląda źle, co? Idziemy zobaczyć?
No powybijane szyby i stary dach.
No to chodźmy zobaczyć. Mi się wydaje, że ktoś chciał sobie wybudować tu chałupę, tylko że postawili autostradę i stwierdził, że chyba jednak nie. Tak mi się widzi to. Chodźmy zobaczyć. Co tu mamy? Nie mamy dachu, to na pewno, to już wiemy. Idźmy dalej, co dalej będzie? W sumie są nowe dachówki. Bierzemy? Można sprzedać. Tu tam na dole jest pełno niepodbitych. Bierzemy czy nie? Myślę, że to drogę trzeba sprawdzić w internecie. Tutaj coś jest? No idźżeż no. Nie czaj się, jestem przecież za tobą. Chyba żuli na środku pola nie znajdziemy. W pokoju nie ma nic. Tu także nie ma nic. Tu Także nie ma nic, jest ciemno w dodatku, ale tu myślę, że już coś będzie. Również też nie ma nic. Myślałem, że tu będzie dom normalnie taki, że sobie pochodzimy, a tu coś nie ten. To co myślisz, że tu była chałupa? Nie.
Coś jednak tu już było.
Że chyba było, nie? Bo patrzcie, no jakby są ściany już pomalowane i okna tam są u góry powybijane, więc chyba... Nie, że tu... Nie, chociaż nie wiem, kurde, w sumie. Myślisz, że coś tu było? Czy dopiero budowali?
Było już.
Ciężko stwierdzić. Piszcie w komentarzach, co sądzicie. Ale o, jeszcze tu jest coś. Może coś będzie ciekawego? Tu jest kanapa, ale ona oczywiście, pan operator, kamerzysta nie wziął tego latarki, żeby powiedzieć i to chyba jakiś żul se śpi. A tak to w sumie nic ciekawego. Jedziemy dalej! No co wy o tym sądzicie? Są materiały budowlane, żeby dalej budować, więc no, czyli że coś budowali. Więc no nie rozumiem, czy to było, czy nie było, na pewno coś miało być więcej. Ja już mam teorię. To było stare i tu chcieli odnowić, a tam nowe dobudowywali. Taka jest moja teoria. Chyba lepszej nie będzie. Wracając do auta, zobaczcie, co jeszcze znaleźliśmy. Schody tutaj są chyba od tego domu, bo raczej nie sądzę, że od innego, ale czemu tu, a dom tam, to też nie wiem. Aj, ciekawe zagadki świata są jednak. Ale jednak ci powiem, czasem tak warto wyjechać sobie z miasta, zobacz. Doceniasz tą przyrodę, jak długo jej nie widzisz. Tak fajnie sobie wjechać czasem w takie krzaczorki. Nie? Polubicie takie widoki, widzowie, żeby wam pokazywać? Patrzcie, pole. Piękne, co? Normalnie takie lepsze niż wycieczki do LA. Ja wam tu organizuję, co?
Tak.
Ty w ogóle, ty ogrzewanie włączasz, a ja okna otwieram, to bo mi gorąco, to się zdecydujmy. Ciepło czy zimno?
No zimno.
No to jak zimno, to... Jak zimno? Mi jest gorąco.
No to bo ty żeś machał kierownicą.
Ale ja otwieram okno, bo mi gorąco, a się okazuje, że jest mi gorąco, bo ty grzejesz ogrzewaniem. O to mi chodzi. Więc po prostu zróbmy tak i będzie kompromis.
Nie.
Jedno okno otwarte to... No i co? I było mnie zagadywać? I rozwaliłaś samochód.
Nie denerwuj mnie.
O kurde.
Drugi raz sierota.
Patrz, co zrobiłaś. Tu. Co to jest? Kamień aż wytarliśmy. No zobaczcie, ja będę tak co 5 metrów sprawdzał, czy auto jej nie rozwaliłaś, tak? Się zastanów, trzeba myśleć, jak się prowadzi.
Trzeba było innym autem tu jechać.
Trzeba myśleć, jak się prowadzi. Chyba niczym ważnym, co? No nie leci, jak nie leci, to dobrze, tak?
Mhm, chyba tak.
Piszcie mechanicy w komentarzach, czy jak nie leci, to dobrze i nie trzeba sprawdzać, nie?
Znalazłam coś. A ten tu polas.
Chodź, fajne tu jest.
Co ja wam wynalazłem, widzowie? Takiego czegoś to nigdy nie zobaczyliście, co tam jest na końcu. Podoba to, gdzie cię zabrałem? Czy ktoś cię kiedyś zabrał na taką randkę? Patrzcie, jaki taras widokowy znalazłem. Jeszcze mamy widok na drugi taras widokowy po drugiej stronie. Ale cudownie, co? Tak serio, to patrzcie, na co idą nasze pieniądze podatkowe. Patrzcie, miał być most? Jest most do nikąd. Do tej drogi z pola i tyle. Chyba miał być i nie ma. Także pieniądze zmarnowane. Ale jakiś ołtarzyk ktoś zbudował. Albo to posąg jest jakiś słynnego rzeźbiarza, ten kamień wybudował czy coś. To jest dopiero atrakcja dla kobiety, zabrać ją w takie miejsce. Kobieta, gdzie ty tam leziesz w te krzaczory? Bo mi się zgubisz w tym lesie. Się szybko wróciła, bo tam znalazła piękną, soczystą, taką świeżutką, ludzką kubkę i uciekła. Dobra, to jedźmy do tego pociągu, bo my przez pół filmu to dojeżdżamy do pociągu. <laughs> Ale fajnie tutaj, o, może foteczkę BMC trzaśniesz, co? Zobacz, na tle pejzażów. Cyknąłem sobie fotkę i ogarnęliśmy, że w sumie ten pociąg to już stąd widać, także dobrze trafiłem do tego pociągu. Ale bardzo zadowolona jesteś z dzisiejszej wycieczki, widzę. A, pociąg jedzie! Widzisz?
Nie, bo bujasz tym samochodem.
Ale to będziemy mieli szlaban zamknięty, kurczę. To dawaj, póki jest szlaban zamknięty, to trzepniemy jeszcze fotkę sobie z pociągiem rozwalonym w tle.
A.
O, widzicie? Uwaga, przejazd kolejowy, zachować szczególną ostrożność. No i ktoś nie zachował. I pokaż pociąg wykolejony z daleka. I podjeżdżamy z bliska i wam pokażemy, jak po jasnemu to wygląda. O kurde, grubo, grubo. Ty, ale to jest ochrona. Widzisz to?
Widzę.
Kurde, ty wcześniej nie było chronione. To teraz nie wejdziemy do środka. Chodź się zapytamy tego pana, czy można, czy nie. Myślisz, że pozwoli nagrać? A można nagrać od zewnątrz sobie?
I co?
Ale zobacz, już drzwi pozamykali. Jak my byliśmy ostatnio, to były pootwierane drzwi. Ty nawet psa ma, bo wiesz co? Jak my podeszliśmy, to ja widziałem, ten ziomek spał. <laughs> On spał i ten pies go sygnalizuje tylko o tym, że ktoś idzie. No ale co, no tak z daleka to nic. Najciekawsze jest tam, Natalia, chciałem ci pokazać, bo jakby on spadł tam w dół, nie?
No.
Muszę pokazywać, jak ja pokazuję, żeby było wyraziście.
No. Dobra, no.
On spadł tam w dół i tam z przodu jest rozbita cała ta kabina, bo tam walnął w tego tira i tam jest ciekawie. No ale co? No trudno. Nie można, to nie można. Jak to jest napisane, zakaz występu.
Gdzie?
No, I pilnuje. Ostatnio nie pilnowali. No w sumie dobrze, że pilnują, bo...
A to nie jest ochrona, to jest straż ochrony kolei.
W sumie dobrze, że pilnują, bo dzieci by weszły, pokaleczyłyby się. Nie wiem, może tu jeszcze podejdziemy kawałek, czy nie widać przodu z tej strony. Ale ja wiem, czemu był ten wypadek. Wiesz czemu?
Czemu?
Bo z naszej tej krzakowej czekaj. Jeszcze raz. Ty, ale ja wiem, czemu był wypadek, bo z naszej tej krzaczanej drogi był znak uwaga, wielki, odblaskowy pociąg, przejazd, a tu? Tu nie ma znaku, tu nie ma znaku, tu jest taki mały tylko, ale to się nie liczy. I podeszliśmy kawałek dalej, ale i tak nie widać tego rozbitego przodu, no ale to jak chcecie zobaczyć po ciemku, no lepsze to niż nic, to tutaj macie kartę, nie, tu są karty po tej stronie do tego filmu, jakbyście chcieli zobaczyć. A my idziemy co robić?
Ja nadal nie mogę rozkminić, jak to się stało.
No jak no, jedzie pociąg, ciężarówka była akurat przejeżdżała, bo tu nie ma szlabanów, tu nie ma szlabanów. To musisz się zatrzymać i spojrzeć. Chociaż w sumie nie. Nie no czekaj. Nie ma znaku stop. Ale chyba zawsze, nie no nie.
Ale są światła.
No są światła, no to nie wiem, może światła nie zadziałały albo coś. No nie wiem, no wjechał pociąg w tira, jakby, tak?
No.
W tira wjechał.
No.
I przez to, że wjechał, to przód kółka mu wyskoczyły z torów i pojechał tu po piachu, po piachu i wpadł do rowu tam. Już? Wiesz jak się stało?
No.
A.
Chyba tak. Ale
Już? Doszło do umysłu? Tak mi się wydaje, że tak to zobrazowałem wypadek dobrze, że tak był. Szkoda, że ci tam nie mogę zabrać, bo tam on jak tak jest z górki, to my tak śmiesznie nam błędnik świrował jak...
wiesz, że jakbyśmy przeszli tędy?
No właśnie, w sumie jakbyśmy przeszli tędy, to gościu by nie zauważył. No ale my nie łamiemy prawa, jesteśmy przepisowi, także nie będziemy tak robić. Ale no szkoda, że tam nie pójdziesz, bo tam świruje błędnik ogólnie, jak się idzie tam z górki, bo jakby, no nie wiem, wszystko masz pochylone i idziesz pochylona i potem ci głowa świruje. To jest takie dziwne.
Piesek się bawi.
Ten piesek się bawi pociągiem. Icha. Natalia, patrzy, czy pociąg nie jedzie, żebyśmy nie zginęli. Jedzie?
Jedzie.
Jedzie, gdzie? Nie no, ale serio, tutaj tak w sumie jeszcze ten pociąg jakby jak się jedzie, to on teraz zasłania widoczność i nie widać, czy serio jedzie jakiś pociąg, bo jakby zasłania ten pociąg inny pociąg.
Tam.
Czaisz?
Czekaj, bo żeś komarów tu wpuszczał, ja nie mogę utrzymać tej kamery.
To otwórz okna, żeby wyleciały, a nie zamykasz.
Nie, bo mi wieje. Przewieje mnie.
A idź ty. No a to jak mają wyfrunąć, jak zamkniesz okna? No jak?
Zimno mi.
Jak? Patera. Nie. Nie mogę nigdy wyczuć, kiedy to strzeli. Ciężka sprawa.
Już?
Już. Chyba w ogóle te rondo, które nie jest rondem. Widzieliście kiedyś takie rondo? Chyba jedyni w Polsce mamy takie rondo, które jest jak nazywają go fistaszkiem albo podpaską.
Fistaszek.
Jest jakby w kształcie...
Fistaszka.
<laughs> No jest taki, wiecie, tak o.
Albo podpaski.
I tu w sumie fajnie by się bokiem latało, także trzeba poprosić, przyjdziemy tu kiedyś w nocy, poprosimy Ruch Miejski Szczecin o zamknięcie drogi i legalnie przyjdziemy w nocy tutaj driftować. Legalnie będzie zamknięty odcinek drogi specjalnie dla nas. Wcale nie będziemy nielegalnie jeździć, po prostu jak nikt nie będzie jechał, tak?
Nie.
A.
O, to. Będzie grzało pupę?
Co?
Będzie grzało pupę.
A ja zapomniałem w ogóle, że tu mamy takie opcje, że mamy grzane fotele. Kurde, traktuję to jak gruza, to zapomniałem. Widzicie, jakie luksusy mają BMW-y, nawet stare takie? Grzana dupa.
Teraz poczekam, czy działa.
Klimatyzacja. Nawet jest dwustrefowe grzanie dupy. Na kreskę jedną i na trzy kreski. To w sumie trzystrefowe jest. Co ty myślisz, że BMW nie ma? Wszystko jest. Elektryczne szyby.
Poczekamy, czy działa.
Działa, działa, na pewno.
Zobaczymy. Miałeś rację, działa.
Tak? A widzisz.
Działa.
Wszystko tutaj działa. Prawie.
No.
<laughs>
<laughs> Tak.
Dobra, słuchajcie, to by było na tyle w tym filmie. Niestety nie udało się nagrać tego pociągu w środku po jasnemu, ale nagram wam rybki za to. Macie takiego bonusa. Widzieliście kiedyś takie rybki? Bo ta to wygląda, jakby ktoś jej przykleił czapkę. No i to jest koniec filmu, także dziękuję za oglądanie. Fajnie jakbyś zostawił suba, chyba że już zostawiłeś jakiegoś lajka, też by się przydało. Głupi komentarz też byś mógł dać, na przykład jakiś pomysł na durny film też byś mógł dać, także jak nie masz co robić, to możesz dać nawet dwa takie komentarze, albo nawet ile chcesz. Także dwa komentarze, a ryba se pływa. A ja przedłużam ten film, ale już wam nie będę przedłużał. Chociaż fajne te ryby. Ale no, już niech macie koniec. Także pa.